Puls Regionu. Od poniedziałku do piątku od godziny szesnastej.
szesnasta minęła dwanaście minut temu, a zatem czas najwyższy, aby rozpocząć dzisiejsze wydanie Pulsu Regionu. Wita się z Państwem bardzo serdecznie Krzysztof Borowiec, a obok mnie w studio znajdują się tradycyjnie tarnowski dziennikarz Jerzy Kosiba. Witaj.
Dzień dobry, witam.
I specjalny gość przy naszym specjalnym, optymistycznym temacie, e, przewodniczący Związków Zawodowych w fabryce, e, w fabryce Maszyn Tarnów, pan Waldemar Ptaśnik. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Szanowni Państwo i szanowni moi goście, zanim przejdziemy do rozmowy na temat ostatnich dobrych wydarzeń, podkreślmy to jeszcze raz na wstępie, dobrych wydarzeń w fabryce maszyn Tarnów, proszę posłuchajcie tego materiału, który został przygotowany przez zespół naszego radia. Kwiaty i oklaski czekały na nowego właściciela fabryki maszyn Tarnów. Jeszcze do niedawna jeden z głównych kooperantów wykupił zakład od poprzedniego właściciela z Anglii. Po zakończeniu pierwszej zmiany z zatrudnionymi spotkał się nowy pracodawca, Hermann Weiler, szef e, Werkzeugmaschinen e, Herzogenaurach. G M B H to jest pełna nazwa tego przedsiębiorstwa. E, w rozmowie z R D N Małopolska nie krył wzruszenia z życzliwego powitania.
Ich bin sehr gerührt.
Jestem bardzo poruszony tym przyjęciem, miłym, zaskakującym.
Diesen überwältigenden Empfang. Persönlich komme ja schon über fünfzehn Jahre nach Tarnów und kenne die Fertigung von Z M T, dann F M T sehr gut.
Osobiście przyjeżdża do Tarnowa od piętnastu lat i zna produkcję wcześniej Z M T, teraz F M T bardzo dobrze.
Ich weiß, was die Mitarbeiter können.
Wie, co pracownicy potrafią i był zszokowany, poruszony tym, że dziesiątego sierpnia została tutaj zatrzymana produkcja i zamknięty zakład.
Deswegen war ich auch sehr erschüttert, als am zehnten August hier geschlossen wurde. Wir müssen also schnell wieder in den Markt finden, um hier eine sichere Basis aufzubauen.
Musimy z powrotem wrócić na rynek, żeby mieć z powrotem tutaj pewną bazę dla produkcji. Jest wystarczająco dużo zamówień, teraz trzeba je zrealizować.
Aufträge haben wir genug, jetzt müssen wir es machen. Und ich bedanke mich nochmals.
Szef G D W Werkzeugmaschinen Herzogenaurach G M B H dodaje i jednocześnie deklaruje utrzymanie fabryki w Tarnowie i zatrudnienie większości załogi.
Also nach unseren Errechnungen werden wir nicht alle Mitarbeiter übernehmen können.
Według naszych obliczeń nie będzie możliwe zatrzymanie całej załogi. Będzie trzeba przeprowadzić rozmowy i niestety też trudne decyzje zostaną podjęte.
Wir werden hier Gespräche führen müssen und da auch einige, wenn auch harte Entscheidungen treffen.
Większość pozostanie.
Aber die Mehrzahl bleibt da.
Pracownicy, to zresztą zrozumiałe, cieszą się, że mogli na nowo zacząć pracę, jednak tu też trudno się temu dziwić, obawiają się zwolnień.
To jest jakiś optymizm wśród załogi i to odbywa się zupełnie na takich innych trochę warunkach, jak było do tej pory.
Jest ulga, że ten czas minął, oczekiwania na poprawę sytuacji. Teraz to szkoda by było zaprzepaścić taki dorobek tylu pokoleń.
Cały czas byliśmy optymistami, no i zobaczymy, co dalej.
To jest bardzo optymistyczne to, co on mówi, tylko kwestia zgrania dostaw części z Niemiec lub miejscowej produkcji z rozliczeniem z wierzycielami z dookoła.
Obawa, co będzie dalej, czy będą jakieś redukcje, zobaczymy. Jak będziemy mieć dużo pracy, to będą wszyscy potrzebni.
Samo to, że przyjechał, że chciał się z ludźmi spotkać, był na pewno też zbudowany trochę tym, żeśmy tu dyżury pełnili. Jesteśmy powiązani, na pewno nas potrzebował.
Tu chodzi o to, żeby mądrze gospodarować tym, co się ma, majątkiem ludzkim plus pieniędzmi na wykorzystanie tego sprzętu.
Tak powiedział, że będą trudne decyzje, no ale na pewno tego stanu załogi to on nie utrzyma całego, jaki jest. dwieście trzydzieści osiem osób, no zakulisowe rozmowy jak się toczą, to się mówi o ludziach w granicach sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt zostanie.
Człowiek się przywiązał do tego zakładu, traktuje go jak drugi dom.
Według naszych informacji nowy właściciel przejął firmę od angielskiego byłego właściciela ze wszystkimi zobowiązaniami i zaległościami w płatnościach, a są to między innymi nieopłacone od lutego tego roku składki na ubezpieczenie pracowników. Zwracam się do pana Waldemara Ptaśnika, przewodniczącego Związków Zawodowych w Fabryce Maszyn Tarnów. Był pan podczas powitania Hermana Weilera.
Tak, byłem oczywiście.
I to rzeczywiście był taki wzruszający moment?
Dobrze słońce świeciło prosto w oczy, więc może nie było tego tak strasznie widać, ale był to niewątpliwie wzruszający moment, gdyż po tak długim, trudnym okresie miesiąca, który był trudny dla nas wszystkich, dla całej załogi, niepewności, no wreszcie przyszedł nasz wybawiciel, że tak powiem, który no, pomimo trudności, jakie ta fabryka w ostatnich dniach przeżywała, zgodził się zainwestować w tą fabrykę, zgodził się zainwestować w tych ludzi, w tych wspaniałych fachowców, no i tak naprawdę chciał nam pomóc.
No właśnie, to, to, to bardzo istotny gest, ale powiedzmy sobie też szczerze, że to jest... Nikt w dzisiejszym świecie nie jest altruistą, prawda? Warto mieć taką fabrykę w swoich rękach, warto mieć takich fachowców, prawda?
Dokładnie, to jest rzadkość w tej chwili, żeby znaleźć takich fachowców, wszelkie możliwości, dobry park maszynowy, fabrykę, która istnieje tak naprawdę od dziewięćdziesięciu lat, bo gdyż przejęła, została przejęta od Z M T, także fabryka z ogromnymi tradycjami, ogromny potencjał. Pan Weiler w wielu wypowiedziach no, po prostu nie krył swojego zwątpienia w pewnych momentach, że no, bardzo ciężko jest podjąć takie ryzyko. Jednak widząc tych ludzi dyżurujących pod fabryką, widząc te twarze, postanowił, że musi to doprowadzić do końca, musi doprowadzić do tego, żeby ci ludzie weszli do tej fabryki i zaczęli produkować.
Proszę panów, a tak zwracam się do obu moich gości. Ja tak czysto po ludzku, nie widziałem tego, ale dowiedziałem się, że nowy właściciel miał praktycznie łzy w oczach, kiedy zobaczył to powitanie. Nie podejrzewam, żeby to było jakiekolwiek aktorstwo. To też trwa, moim zdaniem, świadczy o pewnej wrażliwości tego nowego właściciela. Jak panowie sądzą?
No, na pewno trochę też, ale, ale ja myślę, że w tym wszystkim też jest kalkulacja ekonomiczna. Nie był, nie był to gest tylko dlatego, że chciał uratować miejsca pracy. To oczywiście bardzo ważny aspekt, a szczególnie dla tarnowian tam zatrudnionych, ale myślę, że to też zostało poprzedzone dokładną analizą ekonomiczną. Jak sam twierdził, no, niemiecki zakład miał, jego zakład niemiecki w Niemczech miał poważne kłopoty z powodu tego, że Tarnów przez miesiąc stał. To trzeba sobie uzmysłowić, więc on też y, tym działaniem ratującym Tarnów poniekąd działał dobrze dla swojego niemieckiego zakładu macierzystego. Więc to jest też y, oczywistość. No, no, on tu wszystko wykalkulował. Pewnie, że to była trudna decyzja, bo to jest ryzykowne. Po miesiącu zatrzymania no, rynek nie stoi w miejscu. Miesiąc czasu to jest sporo, szczególnie w, w czasach kryzysu gospodarczego, więc tu pamiętajmy o tym, że w tym punkcie na pewno było to ryzyko, że on musiał podjąć decyzję, czy, czy zainwestuje te pieniądze w Tarnów akurat, czy też nie. Ale mając też świadomość raz ludzi, którzy czekali na jego decyzję, bo to bo od początku się mówiło, że G D W jest zainteresowany. Tak naprawdę dziesiątego sierpnia, kiedy, kiedy Anglik zamknął bramę zakładu, to od razu się pojawiły głosy, że a być może G D W, bo przecież to jest poważny kontrahent współpracujący już od wielu lat z Tarnowem. Ale z drugiej strony na pewno przez te kilka tygodni po pierwsze trwały negocjacje, po drugie obliczenia. Na ile można z Tarnowa wyciągnąć to, co dla niemieckiego producenta jest ważne i, i czy tak naprawdę docelowo będzie to miało ręce i nogi, będzie to mogło być jakoś scementowane ekonomicznie.
No więc właśnie, panowie, proszę, spróbujmy się jakby tutaj zdystansować od tego, że nowy właściciel jest prawdopodobnie człowiekiem wrażliwym, ale też jest dobrym biznesmenem. Cofamy się do momentu, kiedy Anglicy przejmowali zakład. Wydawało się, że to przecież będzie też znakomita, świetlana przyszłość przed tą firmą. I do czego teraz zmierzam? Zmierzam do tego, czy, czy nowy właściciel daje nam w świetle rynkowych zawirowań większą gwarancję, większą pewność na to, że fabryka będzie funkcjonowała. Moim skromnym zdaniem tak, ale ja wielu rzeczy mogę nie wiedzieć.
Nawiązując tutaj do, do odpowiedzi pana redaktora, jak najbardziej patrzył pan Weiler pod kątem biznesowym. Pan Weiler produkuje obrabiarki nie jako hobby traktuje, tylko wiadomo, że jest biznesmenem, więc patrzy też i pod tym kątem. Jednakże no, na pewno jest optymistyczne to, że pomimo ogromnego zadłużenia tej firmy podjął się takiego ryzyka, żeby przejąć tą fabrykę. Anglicy, Anglicy,
Czy pan wie, jakiego rzędu jest to zadłuż- zadłużenie?
nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem.
A nawet gdyby pan wiedział, to nie wolały pan nie mówić.
Dokładnie, wolałbym tego nie ujawniać.
Rozumiem.
Anglicy byli, byli o tyle w prostej sytuacji, że startowali, że tak powiem, od zera. Pan Weiler startuje z poważnym garbem, niestety, no niestety zadłużeniem, plus no, trzeba wystartować jakoś i utrzymać tą fabrykę na bieżąco, więc dlatego Anglicy mieli o tyle łatwiej tutaj, gdyż tak naprawdę fabryka w tym momencie stała na plus, bilans wychodził na plus, więc mieli o tyle łatwiej.
Proszę pana, a proszę powiedzieć, jak pan sądzi, właściwie, właściwie my tarnowianie możemy powiedzieć, że mamy to w nosie, ale ja z tytułem ciekawości, jaki był powód pańskim zdaniem to, tego, co uczynili Anglicy z fabryką maszyn?
Trudno powiedzieć, no na początku faktycznie wszyscy się zachłysnęliśmy, że przed inwestor zagraniczny półtora roku temu, pierwszego listopada dwa tysiące dziesiątego, jednakże bardzo szybko, powolutku okazywało się, że tak naprawdę to nie wiadomo, o co chodzi tym Anglikom. Niby były zamówienia, niby, niby wszystko na niby, być może na, najprawdopodobniej.
No właśnie.
Czy tak było rzeczywiście, trudno powiedzieć. W końcowym okresie całej tej działalności wszystko wskazywało na to, że po prostu no, tak naprawdę to na tej firmie chyba im nie zależy tak do końca.
Kiedy, kiedy zaczęliście mieć państwo wątpliwości?
No myślę, że od, od, od wiosny tego roku zaczęło się tak powolutku wszystko coś kalkulować, że to jednak coś chyba nie chodzi tylko tutaj rzeczywiście jak centrum logistyczne, które tak miało być naprawdę tu zrobione, tak, bo tak to było przedstawiane nam na początku, jak gdy Anglicy nas przyjmowali.
Właśnie.
Na wiosnę tego roku powolutku, wolnymi krokami wskazywało na to, że coś tu jest nie tak.
Czyli prowadzili po prostu własną biznesową grę, niekoniecznie, no <laughs> niekoniecznie, na pewno nie po naszej tarno, tarnowskiej myśli.
Dokładnie.
Ja myślę, że to nie było skalkulowane do końca, bo ja pamiętam y, moment podpisywania przecież umowy, bardzo uroczysty, Anglicy byli przekonani, nawet podawali konkretne powody, dlaczego akurat Tarnów.
No właśnie.
Po pierwsze logistyczne, że jest dobrze położony, y, po drugie, że chcą tu przenieść y, produkcję między innymi z Tajwanu, gdzie narzekali na, na, na jakość y, tamtejszej pracy, czy, czy też pracowników. I, i Tarnów się jawił w tym momencie jako tak naprawdę no, coś, co ich po, po, pozbędzie ich kłopotów pewnych, poprawi ich sytuację i chyba nie do końca zostało to przekalkulowane, bo oni nie mieli, takie mam wrażenie, po, po ocenie oczywiście bardzo powierzchownej tego, co się stało, że oni nie do końca przemyśleli tą sprawę, że oni chyba zainwestowali Nie do końca zdając sobie sprawę, po pierwsze z kryzysu, no to tu trudno być prorokiem, ale, ale no pewne wskaźniki już wtedy mówiły, że, że rynek tak naprawdę robi się coraz gorszy, że, że ta sytuacja już na Dalekim Wschodzie była bliska krachu praktycznie w pewnym momencie, więc no, myślę, że, że to był błąd taki biznesowy. Raz, że ludzki, potem już załatwienie tej sprawy, czyli zakończenie, no niestety yy, fatalne i tutaj akurat to przysłowie o tym, że poznaje się po tym, jak
Fatalny.
Bardzo delikatnie powiedziane, fatalne, bardzo
ktoś kończy, to, to,
Prawda?
delikatnie.
to nie, akurat się nie ziściło. To,
Gorszych słów można by było tutaj użyć. Ja, tak jak to, prawda?
Na pewno, na pewno i bardziej odpowiednich w tym momencie.
Tak, tak. A
no nie było to po angielsku, no na pewno.
i <laughs> bez pożegnania, tak jest.
Typowo angielskie wyjście to było, bez pożegnania.
Ale zauważcie panowie, bo ja jednak mam pewne wątpliwości. Czy rzeczywiście angielscy biznesmeni, przecież to nie są jacyś hura optymiści, którzy, którzy pakują się, mówiąc kolokwialnie, w biznes, który jest niepewny. Czy tam aby nie była inna historia, że może wzmocnienie tych obrabiarek Colchester i Harrison przy... Kombinuję oczywiście, ja, ja nie mam tutaj żadnej pewności. Przy pomocy tarnowskiej fabryki do pewnego momentu, a później dziękujemy fabryce.
Być może tak naprawdę myśmy też się zastanawiali, czy, czy to nie powinno być odwrotne przejęcie, nie y, Colchestera od Z M T, tylko Z M T powinno przejąć Colchestera, gdyż tak naprawdę to Z M T miał większą tradycję dziewięćdziesiąt lat, Colchester to jest firma około czterdziestoletnią tradycją, więc tu by się można było zastanawiać, kto kogo powinien przejąć tak naprawdę. No, no nie wiem, no mi się wydaje, że jednak coś chcieli zrobić, gdyż to faktycznie było dobrze rozpropagowane, chcieli zrobić to centrum logistyczne, no a skończyło jak się skończyło.
A ja pozosta- po, po, <laughs> powiem panom, że trochę wątpię, czy oni rzeczywiście chcieli. Trochę wątpię i z tym powątpiewaniem sobie pozostanę, co zresztą nie ma żadnego w tym momencie mm, znaczenia. Panie przewodniczący, no też troszeczkę trzeba o tym powiedzieć, ale to, to jest, to, to, to nie chciałbym, żeby tutaj za, zabrzmiało to w jakiś sposób szczególnie pesymistyczny. Jednakowoż kilka osób, może więcej niż kilka, powinno się liczyć z tym, że nie znajdzie zatrudnienia u nowego właściciela.
Na pewno jest przewidziana restrukturyzacja, łącznie ze zwolnieniami, aczkolwiek, tak jak mówię, no jest, startujemy od zera. Po miesiącu przerwy praktycznie startujemy od zera, mówię, z poważnym bagażem i, i na pewno będzie restrukturyzacja. Nie wiążąca się z tym, że to będzie jakieś nie wiadomo jakie zwolnienia, jednakże pan Weiler na początek chce po prostu zmniejszyć ilość produkowanych obrabiarek, co się będzie łączyło z mniejszą ilością zatrudnionych.
Aha, czyli jednak jest taka tendencja, żeby zmniejszyć na razie.
Mhm.
No cóż, no rzeczywiście, no rynek, rynek jaki jest w Europie i na świecie, to doskonale wszyscy widzimy, ale kto wie, może, może za jakiś czas y, <laughs> będzie potrzeba zwiększenia produkcji.
Przynajmniej na starcie. Dokładnie i wszyscy mam taką nadzieję. I prawie, że jesteśmy pewni tego.
O, prawie, że jesteście pewni, świetne słowo.
No ja tu mam taką jeszcze jedną obserwację, że y, Pozytywne jest to, że dla Niemców fabryka maszyn jest ważniejszym partnerem niż dla Colchesteru. Colchester jednak miał swoje filie w różnych miejscach świata i to była jedna z kilkunastu bodajże, Tarnów był jedną z kilkunastu, a Niemcy mają bodajże dwie tylko. Więc, więc to by było już jak gdyby, no to jest taki partner jak gdyby naturalny i, i bardziej się myśli o, o tym, że, że tutaj jest blisko, po pierwsze logistyczne względy też, no, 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 łatwiej jest tutaj też i o, komunikacja.
Mhm. Łatwiej jest kocha-, kochać dwoje dzieci niż dwanaście dzieci.
No to też właśnie, także myślę, że tu można poniekąd budować troszkę optymistyczniejszą wersję.
I rzeczywiście ja, ja też tak pozostaję, Jerzy, w takim, w takim optymistycznym nastroju co do tego rozwiązania. Proszę powiedzieć jeszcze, panie przewodniczący, restrukturyzacja restrukturyzacją, oszczędności oszczędnościami, a jak będzie z waszymi wynagrodzeniami? One zostaną na tym poziomie, które, który jest do tej pory, który był do tej pory przy angielskim właścicielu?
To znaczy się na początku na pewno tak, gdyż no mówię, mamy ogromny bagaż, który trzeba udźwignąć. Zdajemy sobie sprawę, że pan Weiler też zainwestował masę pieniędzy w to doskonale.
I ja wpadnę panu w słowo, bo, bo właśnie ze względu na widzenie tego garba po, po angielskiego, jakbym go tak nazwał, to tak sobie pomyślałem, że może nawet i, i płace tej zachowanej części załogi będą ciut niższe.
Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm.
Pytam po prostu.
Wydaje mi się, że nie. Niższe raczej nie.
Że nie. Mhm.
Wyższe no też przynajmniej na początku raczej nie.
Nie, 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 nie w tym czasie, tak.
Nie w tym czasie. No, jesteśmy ogromnie tolerancyjni, przede wszystkim wdzięczni, że w ogóle no, chciał jednak tutaj pomóc nam w jakiś sposób, chciał uratować choćby mniejszą ilość osób pomimo tej restrukturyzacji, ale chce jednak uratować. Wydaje mi się, że ta zmniejszona liczba osób y, i tak jest lepsza niż dwieście czterdzieści osób na bruk w tym momencie.
Ale no naturalnie, naturalnie, bo proszę zauważyć, ja zresztą wiem, a, a jeśli słuchacze nie wiedzą tego, to trzeba powiedzieć, że w fabryce maszyn Tarnów małżeństwa, przyna- przynajmniej jedno małżeństwo słyszałem w wypowiedziach.
Tak więc dokładnie. Czego żywym przykładem jestem.
Proszę bardzo.
Dokładnie, a, aczkolwiek nie jedyna, ale żywym przykładem też jest.
Proszę bardzo. I to jest dramat, prawda? Bo jeszcze jak jedna z osób traci pracę, no to, to też nie jest dobrze, ale, ale jakie porównanie, kiedy zupełnie rodzina pozostaje bez dochodu?
Dokładnie. Dlatego tym bardziej niżej chylę czoła dla pana Weilera.
Proszę Państwa, to już od wielu, wielu miesięcy nie było takiego powiewu optymizmu w sytuacji, która wydawała się, no, prawie tragiczna.
Dosłownie.
Oby tak było, oby rzeczywiście nowy właściciel Hermann Weiler służył, służąc swoim interesom, służył fabryce maszyn Tarnów i oby rzeczywiście jak najwięcej osób pozostało w tej firmie, czego Państwu i sobie życzymy, prawda? Bo, bo czym, czym więcej osób zatrudnia dobra firma, tym lepiej dla naszego miasta i regionu.
Zwłaszcza w tych trudnych czasach.
Właśnie. Państwa i moimi gośćmi, a zaraz jeszcze jest odpowiednia formułka, którą czasami, czasami zapominam wygłosić. Proszę Państwa, od wielu miesięcy współpracujemy z Tarnowską Telewizją Internetową Tarwizja. No i w ramach tych, tej współpracy te programy, które są emitowane na antenie R D N Małopolska w piątek, e, nazajutrz znajdują się na stronie tarwizja kropka p l i tam również Państwa zapraszam. A moimi Państwa gośćmi byli w dzisiejszym wydaniu Pulsu Regionu Jerzy Kosiba, tarnowski dziennikarz,
Dziękuję, do usłyszenia.
i przewodniczący Związków Zawodowych w Fabryce Maszyn Tarnów, pan Waldemar Ptasznik.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
I ja również panom dziękuję, dziękuję Państwu. Do usłyszenia za tydzień.
Puls Regionu. Od poniedziałku do piątku od godziny szesnastej.